Krzyczę to na cały głos, że jestem w idealnym miejscu. Zaraz kolejny lot mam, przecież nie będę stała w deszczu.
Mm, jesteś przeciwko nam, no to cię dogoni karma.
Zawsze wraca.
Moje dziewczyny mi najgłośniej biją brawa. To jest nierealny czas, a to moja afirmacja.
Kiedy wchodzę ja, no to wszystkie oczy na mnie. Brokat na mnie, cała sala na mnie. Kiedy wchodzę ja, no to wszystkie oczy na mnie. Patrz uważnie, jak cała sala na mnie. Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie. Na mnie, na mnie, na mnie. Na mnie, na mnie, na mnie. Cała sala na mnie. Robię level up i właśnie to mnie napędza. Tylko ze mną skacz, bo zaraz zapali się scena. Za mną stoi mój skład, budujemy to od zera. W głowie nowa wizja, a nie kolejna afera.
They try to shut me down, but I still lit the flame. Had some ups and some downs, but they still know my name. Got my girls here with me, we wanna say, make it your day and raise up your champagne.
Ja przestałam dawno już odbierać. Dobrze wiem, że szybko się pozbieram. Moje dziewczyny mi najgłośniej biją brawa. To jest idealny czas, a to moja afirmacja. Kiedy wchodzę ja, no to wszystkie oczy na mnie. Brokat na mnie, cała sala na mnie. Kiedy wchodzę ja, no to wszystkie oczy na mnie. Patrz uważnie, jak cała sala na mnie. Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie. Na mnie, na mnie, na mnie. Na mnie, na mnie, na mnie. Cała sala na mnie. Cała sala na mnie. Kiedy wchodzę ja, no to wszystkie oczy na mnie. Brokat na mnie, cała sala na mnie. Kiedy wchodzę ja, no to wszystkie oczy na mnie. Patrz uważnie, cała sala na mnie.